Przeprowadziliśmy dzisiaj lekcję w szkole podstawowej na temat zmian klimatu. Prezentację przeprowadziła Julia z Akademii Nauki o Klimacie. Julia, na czym polegały zajęcia?
Celem tych zajęć było przekazanie młodym ludziom, jak działa mechanizm zmian klimatu, czy dokładniej jak działają gazy cieplarniane, jaki wpływ mają na Ziemię. Znaczy, zajęcia polegały na dwóch prezentacjach, na których właśnie tłumaczyliśmy te mechanizmy. Oprócz tego odbyły się też doświadczenia z mierzeniem temperatury. Wykonaliśmy razem z klasą zadanie matematyczne, w którym dzieci miały okazję obliczyć, co im się bardziej opłaca. Kupowanie wody w butelkach plastikowych, czy korzystanie z wody, z butelki z filtrem, z wody z kranu.
Czy warto rozmawiać z młodymi ludźmi?
Tak, po pierwsze zmiany klimatu dotyczą ich najbardziej. To oni są naszą przyszłością i to oni mają prawdziwą szansę i potrzebę coś zmienić. Po drugie, młodzi ludzie są bardziej otwarci niż dorośli na nowe idee.
Dlaczego ważna jest edukacja dzieci w kwestii zmian klimatu?
One będą kształtować naszą przyszłość. Jeżeli młodzi ludzie nie będą wiedzieli o problemie, to po prostu w pewnym momencie będzie za późno. Tak to może, jak będą trochę starsi, może zaczną, tak jak reklamowaliśmy, korzystać z wody filtrowanej. To są takie proste rzeczy. Może będą wybierać częściej komunikację miejską.
Okej, dzięki Julia i zapraszamy ponownie do Celestynowa.
Dzięki i na pewno z chęcią przyjdę jeszcze do Celestynowa. Było bardzo fajnie.